Karolina Hytrek-Prosiecka, to jest poranna rozmowa w Gazeta kropka p l. Dzisiaj z Warszawy przenosimy się do Ciechanowa. Państwa i moim gościem jest Krzysztof Kosiński, prezydent Ciechanowa P S L. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry wszystkim widzom.
Panie prezydencie, jak to jest być samorządowcem w dzisiejszych czasach, po kowidzie, w czasach wojny, w czasach wysokiej inflacji, w czasach kryzysu energetycznego?
Bardzo duża odpowiedzialność i jeszcze więcej pracy, takiej u podstaw i zmagania się codziennie z innymi problemami. Obecnie to są oczywiście problemy, które mają charakter finansowy, bo jako samorządowcy zdajemy sobie sprawę, że jesteśmy na początku tak naprawdę potężnego kryzysu energetycznego, na które polskie państwo nie ma absolutnie żadnej odpowiedzi i takie dwie grupy jak przedsiębiorcy i samorządowcy są pozostawieni całkowicie sami sobie.
bo nie widać nawet jakiejś perspektywy wsparcia, pomocy, interwencji państwa, no bo przecież to, co teraz wśród samorządowców jest tematem numer jeden, to horrendalnie wysokie ceny energii, które część samorządów już dotknęły, bo zakończyły się stare umowy, a część samorządów wejdzie w nowe taryfy od pierwszego stycznia dwudziestego trzeciego roku i to są wzrosty o sześćset, siedemset, tysiąc procent. No nie ma takich pieniędzy w samorządowych budżetach, żeby aż tak zwiększyć wydatki bieżące i zapłacić tak wielkie sumy państwowym, rządowym spółkom energetycznym.
No, prezes Kaczyński zapowiadał, że jednak będzie jakiś rodzaj interwencji polegającej na tym, żeby były jednak limity cenowe także dla samorządów. Czy państwo zostali skonsultowani albo prowadzą jakieś rozmowy w tym obszarze jako samorządowcy z rządem?
I to też jest duży problem, ponieważ nie ma żadnego zapytania, żadnych konsultacji, żadnych opinii z naszej strony w tej sprawie. Jak są rozwiązania, to bardzo często na szybko pisane na kolanie i przedkładane od razu parlamento, parlamentowi, a potem wychodzą takie buble prawne, jak chociażby z dodatkiem węglowym. Gdyby dodatek węglowy był skonsultowany wcześniej z samorządami, gdybyśmy opiniowali ten projekt, to na pewno nie trzeba byłoby go dwa razy w parlamencie poprawiać, bo byśmy wcześniej zgłosili gdyby te nasze wątpliwości, które jako praktycy od razu dało się dostrzec. Natomiast w przypadku ceny energii, no, poznaliśmy tylko wypowiedź pana wicepremiera Sasina, że jest szykowana cena maksymalna w wysokości sześćset osiemnaście złotych za megawattogodzinę. Natomiast dla wielu samorządów nawet ta stawka to jest ponad dwukrotnie więcej niż płacą obecnie. A być może był od początku taki pomysł, że na, w pierwszej kolejności pojawią się ze, ze strony rządowych spółek energetycznych oferty idące o sześć, siedem, osiem razy więcej środków, jeśli chodzi o wysokość podwyżek, a potem z całym swym dobrodziejstwem przyjdzie prezes Kaczyński i powie, że no nie będziecie płacić sześć siedem razy więcej, będziecie płacili tylko dwa razy więcej za energię.
A propos właśnie wspomniał pan o węglu i panu wicepremierze Sasinie. To ja zacytuję wypowiedź z wczoraj. Apeluję do wszystkich samorządów, do wszystkich wójtów i burmistrzów, aby odpowiedzieć pozytywnie na ofertę ze strony Polskiej Grupy Energetycznej oraz Węglokoksu, abyście państwo zaangażowali się w pomoc swoich, dla swoich mieszkańców. Pomożecie? Odpowiecie, pomożemy?
Ta propozycja jest oderwana od rzeczywistości prawnej. Ja mam takie wrażenie, że politycy Prawa i Sprawiedliwości, jacyś tam namiestnicy w poszczególnych spółkach Skarbu Państwa w ogóle nie patrzą na regulacje prawne, które obowiązują w naszym kraju. Zwracam uwagę na sprawy związane z zamówieniami publicznymi. Żeby zakupić węgiel, żeby któraś z naszych spółek zakupiła węgiel, to obowiązują ją kwestie związane z prawem zamówień publicznych. A więc nie można sobie po prostu pójść do jakiejś spółki Skarbu Państwa i powiedzieć, że a to tutaj sobie kupuję za milion złotych od was węgiel. Nie, obowiązuje prawo zamówień publicznych i trzeba zorganizować przetarg, trzeba w ten sposób wybrać podmiot, który dostarczy węgiel. To po pierwsze, ale jest też mnóstwo innych problemów, które też mają charakter prawny czy organizacyjny. Nie da się tego zrobić z dnia na dzień, a tu jesteśmy zaskakiwani taką propozycją ze strony rządowej, a my sobie nie radzimy jako rząd, jako państwo, no to dajmy to samorządom, w razie czego współodpowiedzialność za klęskę będzie wspólna, albo powiemy, że tak naprawdę samorządy nie chciały współpracować z rządem i przez to ludzie nie mają węgla. To jest chory system, w którym niestety funkcjonujemy. Natomiast chcę też zwrócić uwagę na jeszcze inny problem, bo żeby w ogóle zakupić węgiel przez te nasze miejskie spółki, to te miejskie spółki muszą mieć pieniądze. I żeby moja miejska spółka, która zajmuje się dostarczeniem ciepła systemowego do ponad dwudziestu tysięcy mieszkańców, zakupiła węgiel na ten sezon, to miasto musiało dokonać pożyczki dla tej spółki. Pożyczyliśmy miejskiej spółce dwa miliony złotych. Oni nie mają żadnych środków na to, żeby teraz jeszcze kupować węgiel od którejś ze spółek czy kopalń i potem sprzedawać go mieszkańcom. To jest absurdalne.
Dobrze, ale, pa, ale panie prezydencie, rozumiem pana argument, natomiast z drugiej strony też Prawo i Sprawiedliwość często podkreśla, że uwalnia pieniądze dla samorządów i jeszcze w tym roku ma trafić dodatkowe czternaście miliardów złotych. I w związku z, jakby z tą obecną sytuacją ekonomiczną rząd chce też poluźnić reguły zadłużania się samorządów, więc być może jednak wykazuje się dobrą wolą, a państwo reagują nerwowo i niechętnie, dlatego że jest to inna opcja polityczna.
No, rząd już bardzo wyraźnie poluźnił reguły wydatkowe, reguły zadłużenia dla siebie. Widzimy, jak wielkie jest zadłużenie budżetu państwa, jak ogromne są koszty i będą ogromne koszty związane z obsługą długu. Natomiast co do samorządów i tych dodatkowych środków, o których pani redaktor mówi, to my jako samorządowcy staramy się odkłamywać ten przekaz rządowy, ponieważ to nie są żadne dodatkowe nowe środki. Rząd ustawą, którą zaproponował parlamentowi i która została przyjęta, przesunął o kilka miesięcy pieniądze, które samorządom należałyby się w dwudziestym trzecim roku, a wypłata zostanie dokonana tych pieniędzy w dwudziestym drugim roku, po, w ostatnich miesiącach tego roku. Więc mamy do czynienia z kilkumiesięcznym przesunięciem pieniędzy z podatków, z rozliczeń podatkowych, które i tak samorządom by się należały. Proszę zwrócić uwagę, że
Czyli pan, panie prezydencie, przepraszam, mówi o tym, że nie będzie subwencji ogólnej, tak? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
subwencji roz-, subwencji rozwojowej. To jest subwencja rozwojowa, która tą samą ustawą na dwudziesty trzeci rok została przez rząd skasowana, zlikwidowana.
Mhm.
I te, to jest tylko przesunięcie pieniędzy w czasie. I tak naprawdę chyba chodzi tylko o taką kreatywną księgowość rządowi, żeby pokazać, że samorządy dzięki tym środkom mają nadwyżkę budżetową w dwudziestym drugim roku. Natomiast problemem jest właśnie rok dwudziesty trzeci, gdzie większość samorządów będzie miała zwiększone wydatki bieżące spowodowane chociażby cenami energii, cenami gazu, cenami innych mediów, ale też kosztami związanymi z o dwadzieścia procent podniesioną wysokością minimalnego wynagrodzenia.
Panie prezydencie, to w takim razie ja poprosiłabym pana, czy mógłby pan nam wyjaśnić, bo ja znalazłam też taką informację, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku samorządy nie otrzymają części właśnie tej subwencji ogólnej. Rozumiem, że mówimy, że ta część rozwojowa to jest część subwencji ogólnej po prostu, tak?
Tak, tak, dokładnie tak. Ona ma taką ustawową nazwę sformułowaną jako subwencja rozwojowa i ona została tą ustawą całkowicie w dwudziestym trzecim roku zlikwidowana, więc samorządy tych pieniędzy w dwudziestym trzecim roku nie otrzymają.
A, a jaka to jest kwota w pana budżecie procentowo, ta, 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 ta część rozwojowa w subwencji ogólnej?
To jest około sześciu milionów złotych, które miałem dostać w dwudziestym trzecim roku, a dostanę w, pewnie w listopadzie, w grudniu dwudziestego drugiego roku.
Panie prezydencie, <clears throat>
Cały budżet miasta, żeby pokazać skalę, to jest około ćwierć miliarda złotych.
no właśnie, bo do, do budżetu państwa chciałabym nawiązać, bo państwo y, mają stosunkowo dobrą sytuację, ponad trzydzieści pięć milionów złotych, jak pan powiedział, y, bo cytuję pana, y, Cytat za, za, z uzyskania absolutorium za dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Przeznaczyliśmy na inwestycje o siedem milionów więcej niż w dwa tysiące dwudziestym roku. Dochody Ciechanowa pierwszy raz przekroczyły ćwierć miliarda złotych. Ponad piętnaście milionów nadwyżki budżetowej z poprzedniego roku przeznaczyliśmy na nowe inwestycje. dwanaście milionów pozyskaliśmy ze środków e, zewnętrznych. Brak e, deficytu. Pan jest w stanie powtórzyć teraz e, tę sytuację? Czy to, czy to pana ratuje generalnie, że jako samorząd mieliście lepszą sytuację finansową w poprzednim roku mimo kowida i już rosnących cen i usług, czyli inflacji?
Na pewno ten rok, czyli dwudziesty drugi, będzie pod tym względem dużo gorszy, ponieważ deficyt na pewno wystąpi, a jeszcze większy będzie w dwudziestym trzecim roku, więc te czasy takiego prosperity na pewno się już skończyły, ale to też jest spowodowane tymi zmianami podatkowymi, które miały miejsce tak naprawdę w tym roku, bo wycofano się z Polskiego Ładu, z tych rozwiązań, ale równocześnie zmniejszono wysokość stawki podatku P I T z siedemnastu na dwanaście procent. I to powoduje, że radykalnie wielu samorządom spadają dochody własne z podatku dochodowego od osób fizycznych.
Ale, ale to może, może właśnie, panie prezydencie, ten gest rządu, który mówi o tym, żeby poluzować nieco te reguły zadłużeniowe w samorządach, to może jest dla państwa ratunek.
I to jest największy problem dzisiaj.
To oczywiście jest gorsza perspektywa na przyszłość, ale tu i teraz pozwoli lepiej zarządzać finansami.
Kredyty, obligacje warto było brać czy emitować dwa trzy lata temu, wtedy kiedy obsługa długu była bardzo mała, mało kosztowała, zarówno państwo, jak i samorządy.
Ale panie prezydencie, wtedy ja bardzo przepraszam, że muszę wejść panu w słowa, ale wtedy nikt nie wiedział, że będzie wojna, że będzie kryzys. Byliśmy w trakcie kowida. No, no by, trzeba uczciwie powiedzieć, obiektywnie, że była zupełnie inna sytuacja gospodarcza.
Pełna zgoda, ale zaciąganie dzisiaj kredytów czy emitowanie obligacji to jest kręcenie sobie takiej pętli na szyi, bo teraz już mamy tą pełną świadomość, ile kosztuje obsługa długu publicznego czy długu samorządu. Więc dzisiaj zachęcanie samorządów do tego, żeby się zadłużały, jest całkowicie nieracjonalne.
To jakie widzi pan inne rozwiązanie, prezydencie, panie prezydencie?
Dzisiaj
Jakie pan widzi inne rozwiązanie, skoro no to, co robi rząd, państwu nie odpowiada?
Jeśli chodzi o cięcie wydatków bieżących, to tak naprawdę wszystkie samorządy są już przy ścianie i więcej się nie da. Ja patrząc też na swój urząd i swoje możliwości, mam wrażenie, że wszystkie już zostały w ostatnim czasie wyczerpane.
Więc na pewno ucierpią na tym kwestie związane z wydatkami inwestycyjnymi, czyli będzie się mniej działo w lokalnych samorządach, mniej inwestycji infrastrukturalnych, na to trzeba się przygotować. Tym bardziej, że nie mamy chociażby uruchomionego K P O, gdzie te pieniądze z Unii Europejskiej bardzo by nam pomogły w tych inwestycjach infrastrukturalnych. Czekamy na te środki, ale też nieuruchomiona jest ta zwykła siedmioletnia perspektywa budżetowa Unii Europejskiej, mimo tego, że już jesteśmy pod koniec drugiego roku perspektywy Unii Europejskiej na lata dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem, to ani złotówka jeszcze z tych środków nie trafiła.
A dlaczego? A dlaczego?
Bo rząd, mam wrażenie, tutaj prowadzi takie gry polityczne, a Komisja Europejska też bardzo możliwe, że będzie także te pieniądze warunkowała.
Ale co to znaczy gry polityczne? Przecież te, te środki się po prostu kontraktuje, zakłada się wkład własny, no to tutaj też od państwa dużo zależy. Czy to jest tak, że nie są rozpisane programy?
Ale
Nie, bo nie rozumiem, na czym polega problem.
zgadza się, nie są rozpisane programy, nie są porozumienia zawarte z Unią Europejską, jeśli chodzi o poszczególne programy regionalne, bo takich jest szesnaście dla każdego z województw i musi być tu porozumienie z Komisją Europejską, żeby poszczególne instytucje mogły uruchamiać nabory na te konkursy, gdzie rozdzielane są środki unijne. To nie jest tak, że samorząd sam sobie decyduje o wydatkowaniu środków unijnych. My aplikujemy do poszczególnych instytucji, najczęściej do
Panie prezydencie, ja rozumiem, panie prezydencie, to w takim razie, bo chciałabym ustalić, bo dla dobra mieszkańców mam, mam, mam takie wrażenie, że trochę państwo stają okoniem, a może, może nie warto mieć teraz takiego nabożnego stosunku do, do długu. Wszystkie kraje się zadłużają. Jest sytuacja ekstremalna, niezwyczajna. Być może powinni państwo jednak zacząć współpracować w tym obszarze, rzeczywiście polusować to zadłużenie. W momencie, kiedy wróci koniunktura, po prostu to zadłużenie spłacać. Być może to jest jakiegoś rodzaju rozwiązanie.
Też trzeba mieć świadomość tego, że samorząd na bazie obecnych regulacji prawnych może emitować obligacje bądź zaciągać kredyty na wydatki inwestycyjne bądź też na spłatę poprzedniego zadłużenia. Natomiast nie możemy generować długu na wydatki o charakterze bieżącym, więc jeśli na przykład przyjdzie mi zapłacić w przyszłym roku dziesięć milionów złotych prawie za oświetlenie uliczne, a jeszcze niedawno płaciłem niespełna dwa miliony złotych rocznie, to nie mogę wziąć w banku kredytu, żeby rządowej spółce przekazać takie pieniądze na zapłatę rachunków za energię elektryczną. Będę musiał po prostu te lampy wyłączać.
Rozumiem. No, no właśnie, panie prezydencie, to ostatnie pytanie w tym, w tym obszarze naszej dyskusji. Jaki jest plan zarządzania kryzysowego tą sytuacją? To znaczy, jakie będą pierwsze decyzje?
Te decyzje już podejmujemy jako samorządowcy, nie patrzymy na innych, tylko liczymy przede wszystkim na siebie, więc w przypadku mojego miasta jeszcze w tym roku instalujemy kolejne panele fotowoltaiczne na budynkach, żeby w ten sposób czerpać przynajmniej częściowo energię. Wymieniamy oświetlenie uliczne na energooszczędne LEDowe. To są nawet pięćdziesięcioprocentowe oszczędności w stosunku do tego oświetlenia sodowego. A także zakupiliśmy już reduktory mocy do lamp oświetlenia ulicznego, tak żeby to napięcie było nieco mniejsze. Efekty dla mieszkańców być może nie będą jakoś skrajnie odczuwalne w sposób negatywny, ale da to jakieś wymierne oszczędności. No i pewnie takie rzeczy, do których mieszkańcy wielu polskich miast się przyzwyczaili, jak chociażby iluminacja świąteczna w okresie Świąt Bożego Narodzenia, no teraz niestety znikną z polskich miast. Na pewno też ograniczymy funkcjonowanie fontann miejskich czy podświetlenie zabytkowych obiektów. No to są drobne oszczędności.
A, a, roz, a rozważa pan też takie scenariusze, o których mówią inne samorządy, ale także uczelnie wyższe, czyli obniżanie temperatur na przykład w szkołach, ewentualność leczenia, nauczania zdalnego.
Co do kwestii związanych z nauczaniem zdalnym, to tutaj problemu nie powinniśmy mieć, ponieważ do wszystkich przedszkoli, szkół ciepło dostarcza Miejska Spółka Ciepłownicza, która ma zapasy węgla i zakupiła też węgiel, no co prawda droższy, kolumbijski, cztery razy droższy, dobrej jakości, więc mamy na cały sezon, mamy na cały sezon jesienno-zimowy zapewnione, zapewniony ten węgiel, więc na pewno nauki zdalnej w Ciechanowie nie będzie, nie ma takiego zagrożenia.
Czyli dało się. Czyli idąc, idąc za słowami pana ministra Czarnka, Ciechanowowi nie grozi zarząd komisaryczny.
Powiem szczerze, że jak słyszę takie opinie, to naprawdę coś się we mnie gotuje, bo takie słowa z perspektywy ministra są po prostu niegodne. Dobrze wiemy, że państwo ponosi dużą współodpowiedzialność za ten kryzys energetyczny, z którym teraz mamy do czynienia. Samorządy są pozostawione same sobie, pomoc ma charakter udawany albo propagandowy i jeszcze straszy nam, nas się komisarzami wyborczymi. To naprawdę jest niepoważne z perspektywy osoby, która pełni funkcję ministra.
No to płynnie przejdźmy w takim razie do y, wyborów, y, panie prezydencie. Zacytuję Jarosława Kaczyńskiego. Nasi przeciwnicy już dzisiaj mówią tak, my wygramy wybory, a jeśli przegramy, to oznacza, że będą sfałszowane. A co to oznacza? Że sami chcą fałszować. Pamiętajcie, że wybory są organizowane w Polsce przez samorządy. A kto ma w Polsce więcej samorządów? Niestety ta druga strona, szczególnie w dużych miastach. Przygotowuje się pan już do fałszowania?
To jest też oskarżenie, które jest bardzo daleko idące, bo to jest oskarżenie nie włodarzy, nie poszczególnych prezydentów, wójtów czy burmistrzów o jakieś próby fałszowania, ale oskarżenie tysięcy, dziesiątek tysięcy ludzi, którzy są zaangażowani w proces liczenia głosów w komisjach wyborczych na terenie całego kraju. I to są ludzie, którzy są uczciwi, którzy dostają niewielkie wynagrodzenia za zasiadanie w tych komisjach i robią to tak naprawdę w sposób społeczny, wolontarystyczny.
To skąd pana zdaniem taka narracja w, w, w słowach prezesa Kaczyńskiego, jeżeli w komisjach, tak jak pan mówi, nie ma takiej możliwości, aby te wybory zostały sfałszowane?
Bardzo...
W ogóle to jest absurd, że my rozmawiamy oczywiście w dwudziestym pierwszym wieku w demokratycznym państwie o, o takim aspekcie, ale proszę mi powiedzieć, skąd pan, jak, jaka jest pana ocena takiej narracji prezesa Kaczyńskiego?
Ja myślę, że to jest... Ja podzielam opinię tych, którzy podkreślają, że to jest jakiś rodzaj przygotowania własnego elektoratu do potencjalnej porażki po to, żeby zakwestionować wynik wyborów. I myślę, że tylko to jest celem działań teraz państwa. No, trzeba też jasno podkreślić, że chociażby Państwowa Komisja Wyborcza, jej skład czy biuro wyborcze też swojego czasu zostało podporządkowane sobie przez Prawo i Sprawiedliwość, tak jak to zrobili z Trybunałem Konstytucyjnym. Więc ten organ główny, który przeprowadza dzisiaj wybory, z niezależnością niestety niewiele ma wspólnego, więc jeśli zarzuty,
Choć też, jak pamiętam, są tam przedstawiciele opozycji. Jeśli się mylę, to proszę mnie poprawić, ale mam wrażenie, że są też tam przedstawiciele opozycji. Choć oczywiście są osoby zarządzające, które wywodzą się z kancelarii premiera, chociażby to, to jest prawda, że są związane z obozem rządzącym.
jednak jeśli ktoś, jeśli kto, więc jeśli ktoś dzisiaj powinien mieć jakieś zarzuty czy wątpliwości o jasność tego procesu wyborczego, to raczej opozycja w stosunku do rządzących.
Panie prezydencie, a mm, czy pana zdaniem przesunięcie z punktu widzenia właśnie także organizacyjnego wyborów samorządowych na wiosnę to jest dobry pomysł?
Skomentuję to w ten sposób. Prawo i Sprawiedliwość do perfekcji opanowało dzielenie Polaków i w sprawie zmiany terminu wyborów podzielili nawet samorządowców między sobą, bo faktem jest, że Samorządowcy mają bardzo różne opinie na ten temat. Ja akurat jestem zwolennikiem odbywania wyborów samorządowych w tym normalnym terminie, czyli na jesieni przyszłego roku. Umawialiśmy się z mieszkańcami na kadencję pięcioletnią i po jej upływie powinny być przeprowadzone wybory samorządowe. Mamy jeszcze ponad rok do wyborów i samorządowych, i parlamentarnych. Może je dzielić sześć tygodni. To jest spokojnie czas, w którym możemy sobie poradzić z kwestiami organizacyjnymi, finansowymi, oddzieleniem tych dwóch kampanii. No niestety tutaj na pewno, jeśli chodzi o tą narrację PiSu, to ona jest fałszywa i nie chodzi o kwestie organizacyjne, chodzi o kwestie polityczne, chodzi o to, żeby nie przegrać wyborów samorządowych najpierw i potem, żeby nie było efektu kuli śnieżnej, żeby nie miało to jeszcze większego wpływu na wynik wyborów parlamentarnych. Więc to jest czysto.
A może Prawo i Sprawiedliwość zakłada, że wygra wybory parlamentarne i to z kolei będzie trampoliną w wyborach samorządowych, która rzeczywiście dzisiaj w dużej mierze jest rządzona przez opozycję.
Wtedy może już nie być wyborów samorządowych, pani redaktor, jeśli oni wygrają wybory parlamentarne. Może już nie być w ogóle samorządu, jeśli oni wygrają kolejne.
A dlaczego? Ale dlaczego? A może, może państwo rysują niepotrzebnie taki pesymistyczny scenariusz?
Wiemy, co się dzieje w samorządach, jak nam są odbierane kompetencje, jak nam są odbierane pieniądze, w jakiej sytuacji finansowej obecnie jesteśmy. Dlatego to nie jest pesymizm, tylko niestety to jest rodzaj takiego brutalnego realizmu.
A, ale rozumiem, że nie uważa pan, że byłby to wielki problem, gdyby te wybory były przesunięte rzeczywiście na, na wiosnę z pana perspektywy.
Ja uważam, że doszło do naruszenia pewnej umowy społecznej z obywatelami, bo ludzie idąc do wyborów samorządowych w dwa tysiące osiemnastym roku umawiali się ze swoimi kandydatami na pięcioletnią kadencję, a nie na pięć i pół roku czy na sześć lat. Więc dochodzi do tak naprawdę złamania części zasad, które są też wpisane w polską konstytucję. Tam co prawda nie ma kadencyjności samorządu, nie ma tego wyraźnie określonego, ale są różnego rodzaju zasady, które chociażby wywodzą się z zasady demokratycznego państwa prawnego, interpretowane też przez Trybunał Konstytucyjny, ten wcześniejszy, w innym składzie niż obecnie. I w sposób jasny wielu prawników, konstytucjonalistów podkreśla, że przesunięcie wyborów o pół roku narusza konstytucję.
To na koniec, panie prezydencie, nieważne już kiedy te wybory się odbędą, czy jesienią, czy wiosną, będzie pan kandydował?
Dzisiaj jest za wcześnie, żeby takie deklaracje w sposób publiczny składać, natomiast ja wcześniej pracowałem przez pewien czas w polskim parlamencie. Mam porównanie, jak wygląda praca parlamentarzysty, jak wygląda praca samorządowca i zdecydowanie lepiej czuję się tu lokalnie, bo widać konkretne efekty naszej pracy jako samorządowców.
Czyli jednak chciałby pan.
Tak to jest.
<laughs> Bardzo dziękuję za rozmowę. Panie prezydencie, Krzysztof Kosiński, prezydent Ciechanowa, P S L, był państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję, panie prezydencie.
Dziękuję panie redaktor, dziękuję państwu.
A je... Dziękuję, miło było pana widzieć, a my, drodzy państwo, widzimy się już za parę dni. Natomiast jutro spotka się z, z państwem Jacek Gądek, a ja życzę dobrego dnia i dobrego tygodnia. Do zobaczenia.